Hiszpańskie media donoszą, że Real Madryt jest zainteresowany Łukaszem Piszczkiem. Nie wiem, czy on tam trafi, ale powiedz, czy on ma pre predyspozycję, żeby, żeby móc grać w takim klubie? Czy to możliwe, żeby Jose Mourinho chciał akurat naszego piłkarza?
Ja myślę, że tutaj akurat nie musimy się w ogóle tego wstydzić. I Łukasz ma wszelkie predyspozycje, żeby grać w tak wielkim klubie, bo musimy wziąć pod uwagę, z kim by ewentualnie miał rywalizować Łukasz i, i wydaje mi się, że zawodnik, który obecnie gra na tej pozycji, Alvaro Arbeloa, jest absolutnie zawodnikiem, którego Łukasz może prześcignąć swoimi umiejętnościami. Jest młodszy, jest bardziej zaangażowany, jest żądny sukcesów. Alvaro jest troszkę już jakby wygrany na tej pozycji. Grał ze mną przecież w Liverpoolu przez długi okres, w Realu, w reprezentacji Hiszpanii, więc na pewno jest tam miejsce dla, dla Łukasza. Czy to są plotki, czy, czy, czy pobożne życzenia tylko menadżera Łukasza, to już w to nie wnikam, ale, ale na pewno nie powinniśmy się absolutnie tego wstydzić, mieć jakiś kompleks, że, że a, kolejny Polak. Ja tylko dostałem jedną wiadomość od hiszpańskiego dziennikarza, mówi, kurczę, e, chyba Polacy, e, chyba Real Madryt nie potrafi żyć bez Polaka. Mam nadzieję, że, że przyjdzie tu do nas kolejny Polak, bo, e, bo tęsknimy za tobą tutaj i tak dalej, i tak dalej. Także to jest bardzo, bardzo miłe, bardzo pozytywne. No i mam nadzieję, że kolejny Polak w przyszłości zasili tak fajny zespół, jak jest Real Madryt.
Wydałeś właśnie książkę pod presją o tym, jak radzić sobie ze stresem. Gdyby Łukasz jednak trafił na Santiago Bernabeu, jak, jakie byłyby twoje rady na te pierwsze dni? Wchodzi do szatni, tam Cristiano Ronaldo, Jose Mourinho i tak dalej. Jak sobie poradzić ze stresem?
No ja y, przychodziłem do Realu już jako doświadczony zawodnik, więc y, jeżeli miałbym mógł y, poradzić, to absolutnie bez żadnych kompleksów. Tam nie może, nikt nie może w jakiś sposób ujawnić to, że jest, ma kompleksy, że, że się czegośkolwiek boi, że, że jest naprawdę ciężko, bo uff, lepsi zawodnicy, potężny klub, festyn przed meczami, to przed każdym meczem jest finał Ligi Mistrzów. Ogromna ilość ludzi przed stadionem czeka na, na ten autobus z tymi żołnierzami. Absolutnie bez żadnych kompleksów, ale gra na sto procent. Żadnego po prostu zadawalania się, że jest się w wielkim klubie, że jest tak wspaniała otoczka, że po prostu jest się prawie w tym raju piłkarskim, tylko ciężka, ciężka praca i, i, i doskonalenie swoich, swoich umiejętności, bo gdzie jak gdzie, ale w Realu Madryt to jest doskonały warsztat pracy, żeby się jeszcze bardziej doskonalić.